Czas spędzony z młodzieżą, młodzieżą trenerów, z którymi miałem okazję spotkać się w dniu dzisiejszym, to czas, w którym myślę, każdy mógł coś wziąć dla siebie, każdy mógł skorzystać. Miałem okazję spotkać młodych ludzi żądnych wiedzy, którzy bardzo dobrze poruszają się już w merytoryce trenerskiej i mam nadzieję, że pozwoliłem im też wziąć coś dla siebie, bo sam jak najbardziej skorzystałem z tego dnia i jestem zadowolony z pobytu w Dąbrowie Tarnowskiej.
EkstraTrener na swoim jakby hasłem głosi, że inspirujemy, szukamy inspiracji. To się potwierdza w tego typu zjazdach, gdzie podczas wykładów, podczas rozmów w kuluarach ta inspiracja jest jakby wszędzie i, i, i no bardzo wartościowy czas. Tutaj dodatkowo turniej, który gdzieś tam jeszcze bardziej tą grupę zjednoczył, scalił i, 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 i ta integracja dodatkowo jest na, na jak najwyższym poziomie, a to całe środowisko rozwija i każdy teraz, rozjeżdżając się do swojego klubu, tą inspirację będzie gdzieś tam przenosił dalej. Także no bardzo wartościowy czas i cieszę się, że tutaj jestem.
Łukasz, no to jak się czuje strzelec pierwszego gola w historii EkstraTrener Masters?
Świetnie, świetnie, jak zwykle tutaj EkstraTrener zadbał o, o fajną atmosferę, e, trenerzy z całej Polski, miłe towarzystwo, przede wszystkim e, ciekawa wymiana doświadczeń. E, Boiskowych również oczywiście, tak, tutaj e, zdrowa rywalizacja.
Boiskowych również. Jak drużyna, zadowoleni jesteście z Łukasza? Na razie w każdym meczu strzela gole.
Nie, fantastycznie.
Macie takiego strzelca.
Wyniki mówią same za siebie.
Dostaję ciastka z kremem.
Skauci przyjechali, oglądają.
Termaliki.
Mega turniej, mega integracja wśród trenerów ze studiów podyplomowych, rozumienia jak i, i analizy, mega zabawa.
Super rywalizacja, można się powygłupiać, postrzelać gole, sprawdzić na boisku, także chyba o to chodzi. Tak samo.
No i, No i ślizgi na prostej nodze w kolano.
<laughs> Zabawa na całego.
Jak się czujesz po zmianie, po, po porażce?
Jak zawsze fatalnie.
Nie.
Wysoki poziom.
Wysoki poziom. A roz, poziom rozumienia gry z trenerów, zawodników w dzisiejszym turnieju?
Myślę, że wyższy niż poziom.
Poziom rozumienia gry na tym turnieju, panowie.
Właśnie straciliśmy bramkę, także jeszcze pół meczu przed nami. Na razie ze zmiennym szczęściem wygrywamy, przegrywamy, ale wierzymy, że wygramy ten mecz i potem zagramy z twoją zresztą drużyną o drugie miejsce w turnieju.
A jak, jak tutaj oceniasz z boku poziom rozumienia gry?
E, tak, bardzo fajny poziom, chłopaki wykorzystują półprzestrzenie. E, w, w drużynie czarnych nie widzę słabego ogniwa, także bardzo fajny turniej, wyrównany.
No, musimy to pokazać, bo nikt nam nie uwierzy.
Ty, mamy premię.
Poszli, poszli, ale bez finalizacji. Damiano, jak tam?
Bardzo dobry, udany trzydniowy zjazd, gdzie oprócz dużej wiedzy merytorycznej, pracy warsztatowej podczas studiów podyplomowych analizy taktycznej, mogliśmy też zintegrować się poprzez chociażby takie granie międzypokoleniowe na hali, gdzie mogliśmy sobie fajnie porywalizować, spotkać się z poprzednimi absolwentami i obecnymi, absolwent-, obecnymi uczestnikami studiów podyplomowych, czy na rozumieniu gry, czy w naszej grupie analizy taktycznej, co mam nadzieję zaowocuje w przyszłości i nawet już podczas tych dzisiejszych rozmów, czy, czy podczas tego całego trzydniowego zjazdu e, owocuje czy poznaniem się, czy, czy takimi rozmowami kuluarowymi, e, podczas którymi mogliśmy się wymieniać wiedzą. No i oczywiście bardzo dobry, bardzo dobrzy wykładowcy, o którymi mogliśmy się zainspirować i mam nadzieję, że ta, ta wiedza za, zaowocuje już w najbliższej przyszłości. Także super zjazd i, i bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć w studiach.